Marzenie bydgoskich gryfów rozjechane przez nieczuły ostrowski walec. Czy to było skazane na pożarcie? Czy to było takie oczywiste? Czy to było przewidywalne? Czy ten Ostrów powinien być taki ostry dla tych gryfów?
Mm.
Darku, czy to tak miało się skończyć? Czy to... Gdzie ta dramaturgia, która miała być?
No ja powiem tak, ta Wielkopolska,
Gdzie to...
ta Wielkopolska jest gościnna tylko i wyłącznie w teorii, bo w praktyce to już tak w tym roku nie wyszło za, lep- za dobrze. Ale tak mi się wydawało, że wyjdzie. Niestety, ale ta Bydzia, jeśli chodzi o te ostatnie mecze, które pojechali, wiadomo, że ten zespół jest doświadczony mocno przez los w tym roku. No a do tego trzeba dołożyć yy, tutaj kolejny dzwon w postaci Grzesia Zengoty, którego um, uraz y, okazał się po prostu o wiele bardziej poważny niż początkowo sądzono. No i przyjeżdża zespół z Bydgoszczy, który tak naprawdę, jeśli chodzi o ostatnie mecze, to wygrywał bardzo wysoko, ale z przeciwnikami, od których był o wiele lepszy w tym sezonie, zwłaszcza w tej części sezonu, czyli z Gdańskiem, z Gnieznem, z Tarnowem, ale potem przegrywał u siebie mecz, który musieli byli wygrać. Tego ten dzisiejszy mecz nie powinien był, chociaż cuda się zdarzają, być tym, który decyduje, ale niestety nim się okazał i już tak naprawdę od tygodnia w zasadzie żyliśmy, można powiedzieć, na ciutkę niższej częstotliwości, jeśli chodzi o ten excitement straszny a propos tego spotkania. No i nie rozczarowaliśmy się, tak przewrotnie powiem.
No właśnie... Mm, ja się rozczarowałem tą, tą, tą rozmiarem, bo tego, tym, że tak naprawdę od początku ten mecz był ustawiony i, i za dużo się nie działo. E, w tą stronę dobrą oczywiście dla, dla Polonii. E, no niby przegrali tylko pięć biegów, ale chyba z tego co kojarzę aż siedem, ale tylko ale aż pięć, chyba pięć jeden, więc tutaj było słabo, chociaż wygrali też przy okazji sześć biegów, sześć trójek mieli, więc no, ten wynik troszeczkę tego nie, nie oddaje, bo ale no niestety jak już przegrywali, to już sromotnie te swoje biegi.
Mm. Mm.
Um, zabrakło tych liderów, którzy ostatnio byli mocni, nawet ten Belego, który mm, miał też rzeczywiście swoje przejścia z kontuzjami, e, wykurował się i jechał na świetnym poziomie tutaj, no nie przystał do tego tak naprawdę e, no drugiego miejsca, które ma w, w eWinner lidze, jeśli chodzi o biegopunktówkę.
Mm.
Przyjemski pojechał swoje, pojechał nawet pięć biegów, więc, więc tutaj fajnie, że, że dali jeszcze pojechać młodemu. Niestety Gała, chociaż ta średnia jego wcale nie jest taka zła i wydawałoby się, że, że jednak niższa sporo od Zengoty, to jednak mógłby tutaj tą dziurę załatać.
Mm.
A jednak przywieziony <laughs> przez pana Jakuba Krawczyka, który tutaj był takim cichym bohaterem swojego jedynego biegu, który przywiózł tego gałę chyba, nie wiem, z dwudziesto-trzydziestometrową przewagą, więc naprawdę jest, jest kolejny junior.
Mm.
Ja nie mówię, że mają kłopoty bogactwa jak przed playoffami, jak Częstochowa, ale jednak no, widać, że da się zmienić coś, jak komuś nie idzie z pary Grzelak właśnie Szostak.
Mm. Tak jest. Liderem zespołu bydgoskiego przegranego w tym meczu jest zawodnik, który tak naprawdę łatał te dziury tylko na początku sezonu, bo tam jeżeli nie pojechał Tarasienko dobrze, to właśnie ten zawodnik albo Bellego. Mowa oczywiście o, chociaż nie z Bellego akurat, to obaj słabi, słaby ten mecz pojechali, jeden z Krosnem, natomiast Andreas Lyager, który no ostatni dobry mecz zaliczył tak naprawdę na miarę swoich możliwości z Tarnowem, wygrany w um, sześćdziesiąt dwa dwadzieścia osiem i teraz tutaj można powiedzieć, że był najbardziej walecznym, zadziornym, szybkim, odważnym zawodnikiem w do połowy swoich występów, czyli w pierwszych trzech startach praktycznie niepokonany, bo chyba przegrał tylko raz z Hansenem, a potem, potem no w dwunastym biegu, no nie było kolorowo, w piętnastym oczywiście rewanż na Bertsonie i Hansenie wzięli bydgoszczanie Tarasienko i Lyager, ale niestety to było za mało. Tutaj nie było tego trzeciego Dobryża, bo Tarasienko też zaskoczony na początku. Dwa żużlowe liście zostały mu sprzedane po pięć jeden i jak się otrząsnął, to też nie mógł tego Hansena upolować, ale tak tych najważniejszych, Klinta, Berntsona, Walaska, ale raz Hansena też, przepraszam, miał na rozkładzie.
Tak, no ale właśnie przechodząc do tych wygranych, bo za, przeważnie od nich zaczynamy tutaj, no samo tak naprawdę łatająca się drużyna, jak się okazuje po tym meczu, jest ta właśnie Arged Malesa Ostrów Wielkopolski, bo i Clint dołączył do ekipy i naprawdę sześć plus dwa, nie ma tutaj się czego wstydzić.
Mm.
I Berson, który zaczyna jechać tak jak, jak przystaje na, na uczestnika stałego Grand Prix, więc te pierwsze cztery trójki naprawdę pięknie te, te, te biegi pojechane.
Mm.
Hansen, który przechodził samego siebie w tych pierwszych trzech biegach, czterech biegach nawet, niepokonany, potem dopiero, tak jak mówiłeś, już ten, ten, te srogie lanie mieli w tym ostatnim biegu z Bersonem właśnie. A Kapiński i, i Walasek swoje do kasy wypłaty za dwucyfrówki. Plus swoje zrobili juniorzy i naprawdę no rośnie kolejny faworyt, ale tak właśnie ile tam nam tych, można powiedzieć, papieżaków po, po drodze rosło i, i potem nagle <laughs> padały, więc pytanie, <laughs> pytanie, jaki tym Ostrów będzie tym faworytem przed tymi playoffami.
Czekałem od kwietnia, kiedy na antenie naszego programu padnie słowo papieżak i to jest dokładnie <laughs> szesnastego, u ciebie siedemnastego już sierpnia. Gratulujemy sobie. Natomiast jeśli chodzi o zespół ostrowski, no na pewno rośnie faworyt. Tak jak powiedzieliśmy w poprzednim odcinku Gdańska z Tarnowem, naszym, przynajmniej w, zdaniem w tym roku, to play-offy robią seniorzy, a finały tytuły juniorzy i Lublin to nie jest Ostrów, bo Lublin ma takich seniorów se trochę, ale z drugiej strony ten Arged Malesa też miał takich se, bo ten Bernson i Clint, no Clint dzisiaj nie zrobił za wielu tych punktów, ale tak naprawdę w pierwszych trzech startach tylko przez Hansena był pokonany, a tak to, tak to przywoził naprawdę ważnych zawodników, liderów drużyny przeciwnej, bo i Bellego tam był i, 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 i kto tam jeszcze, Tarasienko, ile dobrze pamiętam. Natomiast y, mają tutaj Hansena, który już powiedział, że prawdopodobnie jak na pewno awansują, to prawdopodobnie być może na pewno zostanie w Ostrowie, ale już teraz się mówi, że wyjmą tego chłopaka i gdzieś wstawią w jakiś zespół z najwyższej klasy rozgrywkowej. On jeździ tak naprawdę już jak ten prawo, prawy senior, prawdziwy, z prawdziwego zdarzenia, to znaczy cały sezon jeździ kapitalnie, najlepszy U dwadzieścia cztery ligi, ale y, teraz widać tego, ten pazur z niego wychodzący, on sobie coraz śmielej radzi, no taki można powiedzieć, wiesz, z, z lewej mańki tutaj się pojawia, tutaj gdzieś spokojnie, wiesz, nie wywiezie, no ale poszerzy lekko tor jazdy, nie patyczkuje się z zawodnikami. On i Bernson robili tu show, bo to tak naprawdę oni dali hasło w piątym biegu, bo wszyscy, wiesz, z Bydgoszczy pewnie, no to może będzie cud, ale już po pierwszych czterech biegach mówię, aha, no to ewentualnie. I już ten piąty pięć jeden z Hansenem na Gałę i Tarasienkę i, i znowu potem poprawka w dziesiątym na Bellego i Przyjemskiego. To byli ojcowie sukcesu dzisiaj mimo wszystko.
Ja powiem, że największe show, oczywiście poza tymi swoimi występami, to Hansen robi na wywiadach, bo widać, że z meczu na mecz ten jego język polski jest coraz lepszy. Niesamowicie się po prostu ogląda chłopaka, jak, jak się rozwija w tym trudnym języku, jakim jest oczywiście nasz ojczysty język, którymi staram się władać w miarę poprawnie na łamach tego podcastu vlogu.
Mm. Chyba ty.
Ale Clint, tak jak mówisz, w stosunku do tych poprzednich swoich meczów, a szczególnie średniej z całego sezonu, naprawdę porządnie i naprawdę to wygląda wszystko świetnie przed tym sezonem.
A dlaczego, przepraszam, że wejdę ci słowo, dlaczego porządnie? Bo jak ktoś spojrzy sobie na te zdobycze punktowe Clint'a, to powie, jak porządnie, tak, jak, tak słabo jak zawsze. Mówię, nie, nie, bo te poprzednie zdobycze są w pięciu biegach.
Tak, a tutaj no robiąc sześć punktów plus dwa bonusy w czterech, czyli robiąc średnią, jakby nie było dwa zero, nie pojechał w nominowanych, więc to jest, to znaczy, że drużyna dobrze jechała raczej, więc <laughs> ciężko tu uznać, że, że ten zawodnik był słaby, czy ta drużyna do danego dnia.
Mhm.
Co tu dużo mówić, jest ten Szostak, który no wydawało się, że w początku tego sezonu i gdzieś do połowy miał ten świetny sezon i rozwijał się. Średnia nawet była powyżej dwóch, teraz troszeczkę mu to wszystko spadło, ale no właśnie, ma kolegów już, którzy mogą do niego dołączyć i też walczyć o punkty, nawet właśnie z takimi e, porządnymi seniorami, jakim na pewno jest Adrian Gała.
Mhm.
E, A Bertson e, w końcu robi swoje i oby na takim poziomie został, ostał się na te, na te play-offy. Hansen no, powiedział jedną rzecz na pewno. W przyszłym roku będę jeździł w Ekstralidze, bo niestety, ale języka polskiego się nie okłamie, bo jakby był jakiś ciekawy tłumacz z jednej z poważnych telewizji, to mógłby może coś przekształcić na, po swojemu i przekłamać, ale tutaj się nie dało. Powiedział, że jak nie z Ostrowem, ja myślę, że to nie ma sensu odchodzić z Ostrowa, jak z nimi awansuje, bo, bo, bo nie wiem, po co tam iść do Unii Leszno, jak można się z Unią Leszno ścigać, będąc w Ostrowie.
Mhm.
To jest kwestia tego po prostu, z jaką drużyna, czy ta drużyna awansuje, czy, czy przejdzie do innej i to jest raczej oczywiste, bo też inne programy, które dzisiaj oglądałem, mówią, że no jeszcze nie jest pewne, to takie dwuznaczne, no wszystko jest jednoznaczne, panowie, to naprawdę nie trzeba czekać, aż Patryk będzie mówił na przykład z akcentem, nie wiem, dolnośląskim, poprawnym, żeby, żeby w końcu go w stu procentach rozumieć, to się rozumie, jak sobie odtworzycie te, te wywiady z nim, a szczególnie ten jeden.
Mhm.
I no szkoda tej Bydzi. Tak jak tutaj powiedziałeś, Darku, Zengota dwa razy w tym roku, Bellego, mm, nie oczywiście przejścia, Gała, nie było tego Przyjemskiego, który, no nie, nie ciśniemy tutaj na, na to, że, że, że jakieś wymagania są od niego, ale patrząc po, nawet po tych wynikach, on miał, on miał lepszą średnią, Darku, od Rasmusa Jensena w tym sezonie, więc o czym my mówimy?
Mhm. Mhm.
To jest junior, jak się patrzy i będzie pewnie się tylko rozwijał coraz lepiej w kolejnych sezonach i no choćby nawet te trzy punkty przywoził w tych biegach, w tych meczach, których go nie było, zanim skończył te szesnaście lat, to już by dużo dało tej Bydzi i na pewno z taką kadrą, która tak wysoko jest w tych klasyfikacjach biegopunktowych, bo tak jak mówiłem, Bellego drugi, Tarasienko piąty, Jeleniewski osiemnasty, Zengota dwudziesty, więc już czterech, a już dwudziesty pierwszy Liager, więc naprawdę tutaj wyrównana ekipa była, no gdyby nie to, że przetrzebiona tymi um, oczywiście w trakcie całego sezonu kontuzjami, to na sto procent.
Hmm.
Nie wiem e, kosztem jakiej drużyny, boję się, że Gdańska by była, ale, ale ostatecznie nie muszę e, tutaj kończyć tego zdania nawet.
Tak, ostatecznie masz czas wstydzić się za swój zespół jeszcze przynajmniej <laughs> dwa mecze. Natomiast
No nie.
jeśli chodzi o Bydgoszcz, no tak, to cały czas powtarzamy, że oprócz Tarasienki, któremu też zdarzyły się, można powiedzieć, no i jeden słaby mecz, ale, ale nie zawsze, czasami robił za dużo punktów, a czasami nie robił w kluczowych momentach ostatnio tych, które powinien, zwłaszcza w tym meczu z Krosnem, gdzie tam niestety go zabrakło.
Ostatnio szczególnie.
I oprócz Bellego tak naprawdę nikt nie pojechał tego, na co, na co go stać. Ale oprócz tego nie ma zawodnika, którego by nie brakowało, bo jak nie Grześka czy Bellego, to Liager miał momenty, kiedy jako ten U dwadzieścia cztery nie mógł przez serię spotkań i to ważnych spotkań tak naprawdę, bo przegranych z Łodzią i z Rybnikiem nie mógł tego udźwignąć. Juniorzy też, tam był tylko ten Przyjemski, Sajdulin się raz pokazał, ale jeśli chodzi o Bartocha, to, to nie był nikt, kto by załatał cokolwiek po czymkolwiek, chyba że po samym sobie, jeśli mu wyjdzie. Natomiast Daniel Jeleniewski przyszedł, no co, sześć siedem kolejek temu, ale, ale to już można było powiedzieć za późno. Zabrakło tego w wcześniejszej fazie. To jest naprawdę solidny kolektyw na przyszły rok. Jest wiele tutaj możliwości, jak tutaj sobie poradzić na przykład z tym miejscem, za kogo za Adriana Gałę wrzucić ewentualnie, czy zostawić Jeleniewskiego, czy wziąć kogoś z jakiegoś spadkowicza, nie wiem, Przemka Pawlickiego, może nie, albo Piotrka Protasiewicza z Zielonej Góry, jeżeli w ogóle to jest realne takie, takie transfery. A zespół z Ostrowa, tak jak powiedzieliśmy w poprzednim odcinku, ale się radośnie powtarzamy, zespół Ostrowa można powiedzieć, że jedzie, nie wiem, czy wymarzony półfinał o wejście do Ekstraligi. Nie życzymy jej nikomu w tym roku, natomiast mimo wszystko z, z Rybnikiem, który, z którym to wygrał dwukrotnie, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć w Rybniku i u siebie ciutkę niżej czterdzieści osiem do czterdziestu dwóch.
No właśnie, jakby iść tą, yy, tą samą drogą w obu półfinałach, to finał jest znany. Gdańsk, Ostrów, ale <laughs> zakładam, że w jednym i drugim spokojnie może to się odwrócić, bo taka jest ta, <laughs> taka jest nieprzewidywalna ta, ta pierwsza liga, więc yy, no chyba jeszcze bardziej emocjonująca do końca niż ktokolwiek się spodziewał przed sezonem, a już zeszły sezon był całkiem niezły.
Wy to jeszcze zrobicie, mówię ci. <laughs> Tak.
Tutaj są dreszcze emocji od początku do końca i, i te play-offy będą tak smakowite, jak tylko mogą być.
Mm.
No na pewno, no nawet te pierwsze mecze Tarnowa się lepiej oglądało niż na przykład pierwsze osiem czy dziesięć biegów w Malili ostatnio, więc tym optymistycznym akcentem kończymy ten od- <laughs> odcinek.
Manili.
Tak jest, uczysz się w końcu. Zobaczymy, jak to będzie. Play-offy są emocjonujące w tym roku i ta liga jeszcze wydaje mi się, że będzie w kontekście przyszłego mocniejsza, bo na pewno ujrzymy nowe nazwiska z Ekstraligi. Ona się robi coraz mocniejsza, ta pierwsza liga. Może to będzie przyszła dywizja B. Będą te dwie Ekstraligi. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Oczywiście zapraszamy na inne odcinki z ostatniej kolejki ewinner pierwszej ligi i też Grand Prix z Malili, gdzie też z Patrykiem trochę się powściekamy, trochę poburczymy.
Zapraszam na nasze Instagramy, Twittery, inne Facebooczki e, i przeklejanie i drogę pantoflową i ta, jakby tak najlepiej chyba docierać i na, najpewniej do, do nowych słuchaczy, żebyście podpowiedzieli, jeżeli macie kogoś, kto się interesuje żużlem, a nie zna naszego kanału, a chciałby się, nie wiem, pośmiać z jakichś dwóch y, mm, starszych panów, y, jeden w okularach, a drugi trochę przytyty, jak gadają o, o naszej najwspanialszej y, dyscyplinie sportowej, to zapraszamy oczywiście do dzielenia się e, tym całym naszym kontentem i, i, i tyle chyba na dziś, bo jeszcze do nagrania kilka odcinków.
Tak jest. Kłaniamy się grzecznie i uprzejmie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Pa!